Witam w kolejnym odcinku grania The Hell Moda. Skończyliśmy sobie ostatnio na drugim poziomie. Teraz będziemy schodzić na trzeci. Zmieniłem trochę rozdzielczość, żeby nie było tych pasków po bokach. Niektórym mogło to przeszkadzać, dlatego pomyślałem sobie, że jednak coś z tym należałoby zrobić. Możliwe, że już na tej rozdzielczości zostaniemy. Chociaż ja przywykłem jednak do grania na niższej rozdzielczości. Wydaje mi się, że wtedy Diablo 1 ma lepszy klimat jest po prostu jednak, kiedy to przybliżenie jest większe. Kiedy jest takie spore oddalenie z racji dużej rozdzielczości, widać te potwory, które są nawet kilka ścian dalej, no to w sumie nie jest za fajnie. Oczywiście mówię o przypadku stosowania intrawizji. Ale to tam kwestia przyzwyczajenia na pewno. No dobra, schodzimy. Skróty mamy przypisane dalej, ok. Co nas tu czeka ciekawego? Fallen One'ki. Czempiony. O, pełna mana, bardzo fajnie. Oho, wilkołak. Od razu bossa nam dali. Ale nie ma w ogóle obstawy, więc powinien być łatwy. To jest nieumarły. Więc z Holy Bolta go pierzemy. Chociaż z błyskawic też byśmy mogli. On z tego co pamiętam ma chyba wykradanie życia fajne. Ale na nic mu się to nie przyda tutaj. No i się posypał. Cape'a nam rzucił. Niezbyt interesujący trop, no ale <laughs> czego się tu spodziewać na tych poziomach, prawda? Dobra, możliwe, że coś za drzwiami jeszcze jest. Czasami tak jest, że boss pack jest przedzielony ścianą, na przykład bossa respi z jednej strony, a jego sługi z drugiej. I tak jest, że zabije się bossa, o właśnie. A jego sługusy zostają gdzieś zamknięci, no i przez jakiś czas mogą nadal spowalniać postać. Za wilkołaki całkiem sporo expa powinniśmy dostawać. Już one mogą nawet w katakumbach wystąpić. Trzeci poziom to jest chyba najwcześniejszy. No właśnie. Prawie 5% expa. Prawie 5% poziomu. Za takiego jednego. No teraz już mniej, 3,5, bo wbiliśmy wyższy poziom. A się kręci.
Dobra. Poczekamy sobie chwilkę, aż się mana zregeneruje. W międzyczasie możemy sobie rozdać punkty. Znaleźliśmy ostatnio, z tego co pamiętam, jakąś zbrojkę. Ona chyba dawała siłę. Znaczy nie dawała, tylko wymagała siły. Więc może jednak sobie damy w siłę tym razem. No a perki, tak jak było ustalone na początku, lecimy z maną. Ostatnio daliśmy w regenerację, to możemy teraz pójść w ilość. I pięknie. Zapiszę grę. Muszę się przyzwyczaić do tej procedury, bo już zdarzało mi się przechodzić kilka poziomów bez zapisywania gier, potem gdzieś tam się poślizgnąłem. Musiałem od nowa przechodzić. To jest naprawdę masakra. Robić to samo kilka razy. Dlatego lepiej unikać takich sytuacji. Craft Tunic. Relikt Furii kolejny, proszę bardzo. Niebieska tunika. Jakieś widmo. Ech. Mogli dać tutaj jakąś bibliotekę albo kaplicę. Strata miejsca. Te krzyże. Nie lubię ich. No, ale chyba nikt ich nie lubi. Ło, zapomniałem. Ale w sumie już mamy tyle many. W ogóle mieć tarczę many na tym poziomie to trochę abstrakcja. Nie spodziewałem się, tak jak wcześniej mówiłem, że tak szybko będziemy mieli dostęp do tego zaklęcia. Ale to tylko i wyłącznie na plus. Dużo nieumarłych na tym poziomie jest. Mamy aż 3 typy jednostek nieumarłych i jednego demona w postaci tych chochlików. Dzięki temu nie ma specjalnie dużych problemów, jeśli chodzi o żonglowanie zaklęciami. Na przykład na pierwszym poziomie musieliśmy aż 3 zaklęcia przełączać. A, może użyję sobie raz tej many. No właśnie, typowy healing, tylko nam manę leczy. <laughs> Analogicznie. Okej.
Dobra. Ładnie. A tych możemy lać tak na dobrą sprawę czymkolwiek. Ogniem czy błyskawicami, nie ma znaczenia. Ale Charged Bolt mamy niestety słaby na pierwszym poziomie tylko. I powiedzmy, że jest to poniekąd powód, dla którego jednak tego Butchera odstawiam na później, gdyż nie dość, że nie mamy dobrej obrony, to nie mamy też zbyt dobrego ataku, gdyż Butcher chyba był tutaj wrażliwy tylko na błyskawice. Akurat ten Charged Bolt mamy niestety troszkę, troszkę słaby. Firebolt mamy na czwartym poziomie już. To gdyby Butcher był wrażliwy na ogień, to myślę, że spokojnie byśmy już go zrobili, ale tak to troszkę się waham. Chociaż też nie ma sensu zostawiać go na jakoś bardzo późny czas, gdyż no, wtedy będzie nadmuchnięcie, no i nie będzie praktycznie żadnej... Ta walka nie będzie ani trochę ciekawa z nim. Dlatego myślę jednak, żeby mimo wszystko wybrać się do niego już niebawem. Tutaj niestety nie rzuci nam... Znaczy no, w sumie magiem gramy, ale <laughs> tutaj oczywiście Butcher nie rzuca tego tasaka, co w Diablo 1. Więc wojownicy wcale nie mają tak super, kiedy wylosuje im ten quest. Dla nas to tak na dobrą sprawę obojętne, chociaż akurat to dobrze w naszym przypadku, bo może rzucić coś dla nas. Trochę to się może wydawać śmieszne, żeby Butcher mógł rzucić jakąś kulę dla maga albo jakąś laskę. Ale czemu nie? No powiedzmy, że tutaj drop Butchera jest zbliżony do tego, który jest na multiplayerze. Nawet w oryginale. Jeśli chodzi o sam przedmiot Butcher's Cleaver, z tego co mi się wydaje, on występował w The Hell 1 jako jakiś zwykły topór unikatowy, możliwy do znalezienia w terenie. Z tego co pamiętam, to był bardzo fajny, on tam dawał chyba fastest attack. Fajne obrażenia miał, te bazowe miał podniesione. Nie miał premii procentowej, tylko miał bazowe podkokszone, chyba 300 ileś punktów. I do tego fastest attack, to naprawdę była rewelacja. No, oczywiście miał spory penalt w postaci minusa do resistance'ów. Chyba 60 odejmował, to niestety trochę sporo było. No ale trudno się mówi. Ej, kusi mnie, żeby jeszcze w tą magię dać, ale na razie jeszcze w siłkę damy. No i perk, focus sobie damy. 4 punkty, potem 6 będzie, no i fajnie.
Okej, lecimy dalej. Te odcinki, z tego co widziałem, wyszły dość długie, dlatego muszę się troszkę zdynamizować, żeby wyrabiać się może w tych 30 minutach. Uważam, że jak odcinek ma prawie godzinę, to jest już jednak trochę przydługi, uważam. Można się już zmęczyć, że tak powiem, na półmetku. A jednak skoro już te odcinki są, skoro już je wrzucam, no to dobrze było, żeby oglądać je w całości, gdyż staram się cały czas mówić o jakichś istotnych rzeczach, które mogą się nam później przydać na przykład. Chociaż też lepiej uważać, jeśli chodzi o ilość przekazywanych treści w danym odcinku, bo można powiedzieć czasami trochę za dużo, za bardzo wybiec w przyszłość i później nie będzie o czym mówić za bardzo. Będę się powtarzać. Dlatego to jest też, wydaje mi się, pewna sztuka, takie jakby wyważenie tego, co się mówi, tego, co się przekazuje w pojedynczych odcinkach, żeby po prostu nie przesadzać, zostawić sobie coś na później. No, na szczęście tutaj jest o czym mówić, tak czy inaczej, więc nie powinno zabraknąć jakichś ciekawostek czy rad odnośnie samej gry. Choćbym nie wiem ile nawijał. <laughs> Odnośnie Diablo 1 to przekonałem się już sam na sobie, że mógłbym nawijać i nawijać chyba godzinami o tym. I wciąż by mogło czasu zabraknąć. Tutaj, jak widać, mamy zejście do grobowca Loriga. Na multiplayerze czegoś takiego nie ma oczywiście. Lorik sobie po kryptach chodzi luzem, tutaj jest w osobnym grobowcu. No i jest to poniekąd już lokacja, wiadomo, questowa na oddzielnym poziomie. Dlatego jej wyczyszczenie nie będzie takie proste, takie oczywiste jak zwykłych poziomów, gdyż na takich lokacjach questowych nie można w ogóle wyjść z gry. Od razu po wejściu jest napis In Battle i jest napis, ile potworów jest na poziomie do zabicia. I dopiero jak się wyczyści cały poziom, to jest taki dźwięk rogu. Podobny, właściwie to jest ten sam dźwięk, co był w Diablo 1, kiedy się wyczyściło ten poziom związany z zadaniem na zatrute źródło. To jest taki dźwięk tutaj sygnalizujący, że obszar jest wyczyszczony i można wtedy wyjść do miasta i zapisać grę.
Bo normalnie jest to niemożliwe, nawet jak już wyczyści się obszar ten questowy, to i tak nie można zapisać gry będąc w nim. Trzeba do miasta wrócić albo wyjść po prostu z niego na zwykły jakiś poziom. Chociaż jak tak patrzę, jak nam łatwo idzie ta walka, to wydaje mi się, że bez żadnego problemu byśmy pewnie podźwignęli ten grobowiec, nawet jeśli naprawdę byłyby tam jakieś silniejsze szkielety. Tylko na ten moment ciężko jest mi oszacować, jakby to było, gdyż do tej pory spotykamy same potwory walczące wręcz. A te potwory są tutaj dość wolne, jak widać. Im się, że tak powiem, nie śpieszy. A ja na dodatek kasuję je praktycznie na strzał. Albo dwa. Dlatego no, ciężko jest mi ocenić na ten moment żywotność tej postaci. Gdybyśmy spotkali już jakichś strzelców albo coś strzelającego jakimiś błyskawicami na przykład, no to miałbym trochę lepsze patrzenie na sytuację. Wiedziałbym, czego się spodziewać. A tam u Leorika, z tego co pamiętam, będą już łucznicy i to całkiem silni. Dlatego nie jestem pewien, czy bylibyśmy w stanie ustać, jakby się na nas sfokusowali. Many mamy dużo, ale no, to nie wszystko. No, wiadomo, liczy się też obrona. Żebyśmy się za bardzo nie chwiali po otrzymywaniu ciosów, żeby nasze akcje nie były przerywane. Oho, ten widzę strzela błyskawicami, ale niewiele mu to dało. Dobra, mamy tutaj jakąś kulkę. Skrzyneczka. Co my tu mamy? Chochlika jednego. I znowu cape. Myślę, czy opłaca nam się to jeszcze zbierać. Wydaje mi się, że chyba już sobie darujemy białe zbroje. Ale niebieskie jeszcze będę sprawdzał, bo się może jakiś resist trafić, albo premia do statystyk, czy jakaś premia może do expa. No na pewno jest trochę tego. Te budki też sobie wywalimy. Bez sensu, żebyśmy biegali do tego miasta co minutę. Chociaż i tak tutaj tego dropi o wiele mniej, to znaczy powinno dropić mniej niż na multiku. Oj, pułapka, musimy uważać. Wciąż nie mamy tych perków ograniczających te obrażenia od pułapek, więc tak naprawdę możemy się tutaj spodziewać za którymś razem. A nie, to są tą portale. Możemy się spodziewać jakiegoś deada właśnie od pułapki. Znaczy to bardziej przewiduję na katakumbach dopiero. Tam już pojawia się tych pułapek bardzo dużo. I też mogą się już te ogniste strzały pojawić. Które no niestety, ale <laughs> są po prostu przegięte tutaj na tym normalnym poziomie.
Nie wiem, jaki to trzeba refleks mieć, żeby się wyleczyć w trakcie otrzymywania obrażeń i zdążyć. Też próbowałem kilka razy i tam może raz na 10 mi się to udawało. No wiadomo, że większa liczba wytrzymałości pomaga na pewno. Zwiększa, prawda, nasze szanse, zwiększa, wydłuża ten czas, jaki mamy na reakcję. W przypadku, kiedy już taka strzała nas trafi. My tutaj niestety, jakby tego było mało, mamy jeszcze bardzo mało zręczności. No i to zdecydowanie nie pomaga. Właśnie w tego deksa też będzie trzeba coś niedługo dać. Na pewno jakieś przedmioty tego deksa wymagają. Ja się szczerze mówiąc nie zorientowałem jeszcze w tym, co dokładnie, no ale to na nic nigdy nie jest za późno, uważam. Więc nie ma się co tutaj śpieszyć. Jesteśmy na trzecim poziomie podziemi, więc moglibyśmy teoretycznie pójść do Ogdena, sprawdzić, czy zleciłby nam zadanie na szyld. Mieliśmy zadanie na Butchera. No to może się trafić jeszcze jedno. Nie wiadomo, co to będzie. Czy to będzie Gharbad, czy właśnie ten Ogden, czy może jeszcze coś innego. Właśnie, kolejna sprawa, może tak odnośnie Gharbada. Niestety, ale jego nie ma tutaj, tylko jest trochę dalej. Więc jak nie będzie Ogden Signa, no to więcej będzie wskazywać na to, że będzie Gharbad. Ale niestety nie spotkamy go tak jak normalnie zawsze był na czwartym poziomie. Chociaż wydaje mi się, że akurat może nawet lepiej. On mi tutaj na tych poziomach katedry w ogóle nie pasował. Więc może lepiej, że go przenieśli. Trochę ubolewam nad tym, że wiele dźwięków zostało usuniętych, jeśli chodzi o niektóre potwory. Na przykład te wilkołaki, one miały taką tendencję do takiego wycia. Jeszcze tam kilka potworów miało takie swoje dźwięki specyficzne, albo na przykład jak się aktywowało ich bosspaka, to coś tam gadały.
No.
Na przykład. Które te dźwięki to naprawdę aż można było podskoczyć ze strachu. <laughs> To nawet mocniejsze od Butchera mogło być dla niektórych. Tak to wyglądało. Dobra, w co my sobie tutaj damy? Tego Dexa dawać? Dobra, damy raz w tego Dexa, ale myślę, że wystarczy już tego trzeba w magię dawać, bo magia jest tu najważniejsza. Mógłbym już mieć na tym poziomie z 60 punktów, więc nie ma co tutaj z tym zwlekać. Magia, a ilość many z tam sperków to są dwie różne rzeczy. Magia sama w sobie jest też ważna, nie tylko dlatego, że daje manę, ale też wzmacnia nam zaklęcia, umożliwia noszenie lepszych itemów i tak dalej. Więc musimy pamiętać, żeby ją rozwijać.
Dobra, udało nam się ten poziom przejść chyba najszybciej, jak do tej pory. Coś tam chyba zostawiliśmy na ziemi. Moment, jeszcze sprawdzę, bo tutaj widzę w tej mapce, że... O, rękawice jakieś zostały, jak ja mogłem tego nie zauważyć. Wyrzucimy te mikstury leczenia, bo to nie ma na to miejsca, nie jest to potrzebne, ale dobra, i tak możemy sobie skoczyć do miasta. Portal mam pod literą O, więc nie muszę przypisywać go pod F5, czy tam pod inny skrót. O, bardzo łatwo się przyzwyczaić, powiedzmy, do tego.
Hello, my friend.
Dobra, już identyfikuję wszystko naraz.
Greetings!
Na razie się nie przejmuję tym. Mamy tu premię do expa. Co prawda niedużą. Ciężko mi zdecydować, szczerze mówiąc, tutaj, co wybrać. Gold czy exp. Tu mamy żywotność, ale nie, chyba żywotność sobie odpuścimy. Resist Fire 20. Chociaż jest tutaj trochę więcej obrony, ale nie, nie. Na razie jeszcze nie. Resist Cold 2 Armor. No, niech już będzie. O, armor przeciw nieumarłym, to ciekawe, tylko że i tak nie możemy tego nosić. A pewnie później i tak znajdziemy coś lepszego. Więc w sumie nie wiem, czy jest sens to trzymać. Myślę, że chyba nie. Zresztą dużo nam brakuje tej żywotności. Damy sobie spokój na razie. 7 do magii, tu mamy stun threshold. Czy jak to się tam czyta? Stun threshold to jest próg ogłuszania, czyli w zależności od tego, jak dużo mamy tutaj, jak wysoką liczbę, ona determinuje nam taką granicę obrażeń, po której przekroczeniu postać będzie stunowana przez potwory. Czyli na przykład jak mamy stun threshold w sumie 5 punktów, to jeżeli potwór zada nam pojedynczym ciosem 6 punktów obrażeń, to zostaniemy wtedy ogłuszeni, tak jakby zestanowani. Będzie nasza akcja przerwana. A jeśli mniej, no to wiadomo, oberwiemy, owszem, stracimy trochę życia, ale nic nam się, że tak powiem, nie stanie, nie będziemy się gibać, <laughs> że tak to nazwę. Będziemy mogli dalej działać, nie będą nam przerywać akcji. No, wydaje mi się, że jest dość ważna ta statystyka, jednak po pierwsze nie widać jej tutaj. Nie wiadomo, ile tego mamy w sumie. A po drugie, właściwie jeśli chodzi o DFI, czy też DFE, no to właściwie to jest to samo, tylko działa w drugą stronę. Bo DFE obniża nam ilość obrażeń, jakie otrzymujemy od potworów, a więc też poniekąd powoduje, że rzadziej jesteśmy stunowani, prawda? Tylko że po prostu no, od innej strony to działa, ale efekt jest ten sam. Ale jest DFE lepszy od Stun Threshold, uważam, gdyż Stun Threshold tylko nam ten próg obrażeń podnosi, od którego będziemy ogłuszani. A DFI poza tym zmniejsza nam przecież obrażenia też, które otrzymamy, <laughs> więc to jest, uważam, lepsze. Gdyż nie tylko jesteśmy rzadziej stunowani, ale też mniej życia tracimy w walce. Dlatego uważam, że ta cecha, ten stun threshold jest raczej mało istotna, pomijalna, nie ma na nią po prostu miejsca.
Greetings!
Uważam, nie ma sensu sobie nią głowy zawracać. Oho, mamy tutaj, widzę, jakiś pierścionek dający spell. Ciekawe. Możemy w sumie na razie zamienić to. Ach, ten ring w sumie też można by sprzedać, ale dobra, na razie niech sobie będzie. Dobra, w sumie z goldem nie mamy takich problemów, tam 9, 15 więcej. Może wytrzymamy, chociaż w sumie nie wiem, może to właśnie temu zawdzięczamy to, że z tą kasą nie ma takich problemów. A expa więcej zawsze się przyda. Tu mamy jeszcze 3 na 8, właśnie. No dobra, na razie sobie to założymy. Chociaż trochę armor nam spadnie, ale dobra. To może na razie w sumie zostać.
Greetings!
Sprzedajemy te poty, sprzedamy relikt tych odbijania obrażeń. Reflekt jest podstawową umiejętnością, taką startową umiejętnością startową dla barbarzyńców. Ale jej zastosowanie jest raczej znikome, gdyż ona niestety zwiększa nam obrażenia o połowę, które otrzymujemy od wrogów. Trochę takie ciernie są właściwie, bo otrzymujemy o połowę więcej od wrogów, ale odbijamy w nich chyba 400% obrażeń, które zadadzą. Więc no powiedzmy, że tam czasami jakiś sens może to mieć, chociaż ludzie generalnie z tego co zauważyłem, to raczej tego nie używają mimo wszystko, tej umiejętności.
Good day. How may I serve you?
I my też nie będziemy, zresztą to mag to tym bardziej. Tak jesteśmy filigranowi, jeszcze jakbyśmy reflekt zarzucili na siebie, to już w ogóle byłaby tragedia, uważam. No wiesz, tą jedną potę można sprzedać. I myślę, że z racji tego, że szybciej skończyliśmy ten poziom, możemy jeszcze na szybko pójść do Butchera, go załatwić.
Greetings!
Myślę, że już chyba damy mu radę bez problemu żadnego. Niepotrzebnie się martwię. A, i możemy Ogdena sprawdzić.
Master, I have a strange experience to relate.
Jednak.
I know that you have a great knowledge of those monstrosities that inhabit the labyrinth, and this is something that I cannot understand for the very life of me. I was awakened during the night by a scraping sound just outside of my tavern. When I looked out from my bedroom, I saw the shapes of small demon-like creatures in the inn yard. After a short time they ran off, but not before stealing the sign to my inn. I don't know why the demons would steal my sign, but leave my family in peace. 'Tis strange, no?
Ech, śmieszne to jest. Demony biegające sobie nocą <laughs> po wiosce i kradnące jakiś szyld od tawerny. Ale warto tutaj nadmienić, Że Ogden tak na dobrą sprawę, on nie zleca nam żadnego zadania. On nie każe nam znaleźć tego szyldu. On tylko dzieli się z nami taką po prostu historią, że co mu się przytrafiło, nie? A to, że my znajdziemy ten szyld gdzieś tam w terenie, to jest czysty przypadek. I przynosimy mu ten szyld i on się właśnie dziwi, <laughs> że jakim cudem, że skąd my to mamy, że w ogóle nie musieliśmy tego przynosić. No i coś tam mówi, że no przynajmniej oszczędzi na zakupie nowego, prawda? I na szybko coś tam stara się nam dać w nagrodę. Tam znajduje jakąś czapkę. Znajduje jakąś tam czapkę w jakimś tam pokoju u siebie w karczmie, tam jakiś mag zostawił, który tam przez jakiś czas był, no tam został na noc, czy tam coś takiego. I mówi, że może nam się przyda. No. Ja myślę, że tutaj spokojnie mogę niektóre zadania spoilerować, no to już taka klasyka, to już tyle lat wiadomo, więc <laughs> nie ma tutaj żadnych tajemnic wielkich, co tu się zdarzy. No zobaczymy zresztą, jak to będzie. Co on nam tam da, bo nawet nie wiem w sumie, jak tutaj to będzie. Ale dobra, okej. <clears throat> Idziemy. Dobra, wezmę te poty w sumie. Dużo miejsca nie zajmują. Ale tak jak mówię, jakieś zbroje, jakieś buty białe, bez żadnych cech, to już sobie odpuścimy. Potki to jeszcze można wziąć, bo mało zajmują. A właśnie, też jest ciekawostka, że nie można mikstur wypić, kiedy ma się pełne życie lub manę. Zauważcie, nie mogę tego wypić. Musiałbym zużyć przynajmniej jeden punkt, to wtedy już bym mógł. Więc nie ma opcji, żeby przez przypadek na przykład wychlać zbyt dużo mikstur, na przykład gdy jest się w jakiejś podbramkowej sytuacji, już traci się kontrolę, dużo się traci tego życia i tak już chaotycznie klikasz po tych klawiszach, żeby tylko się wyleczyć. No to to jest akurat takie zabezpieczenie, żeby na darmo nie chlać tych mikstur w nadmiarze w takiej sytuacji, tylko żeby wychlać tyle, ile jest potrzebne. Dobra, wrócimy się do Butchera. Trzeba go wreszcie załatwić. Trudno, pierwszy poziom Charged Bolta musi wystarczyć. Oby się udało. A, i może rzucimy sobie też furię. Przy okazji przyjrzymy się, co ona nam właściwie daje. Już trochę tych reliktów nam się nagromadziło, więc warto byłoby już pomału je zużywać. Chociaż wygodniej by było, jakby książka nam poleciała, to bym w ogóle się tymi reliktami nie przejmował. No ale póki co jeszcze jej nie mamy, więc musimy na te relikty uważać. Okej, dobra.
Furia. Uwaga, co tu się zmieni. Mana na pewno nam wzrośnie, regeneracja nie jestem pewien, spell level pewnie coś wzrośnie, tutaj coś pospada pewnie. Uwaga. No właśnie, co tu się dzieje? Mana wzrosła, regenka nie, spell level 2 doszły, ok.
Fresh meat.
Ach, zapomniałem o tarczy. Zgadza się? Na błyskawicę, tak jest. 200 HP, no tak, on na multi miał 400, zapomniałem.
The spirits of the dead are now avenged.
O mój Boże, ale mięczak. To już w oryginale chyba był silniejszy na normalu. Niż tutaj. Śmieszne. Dobra, co on nam rzucił? Mamy 3 przedmioty aż. Jakąś czapkę niebieską nam rzucił, to akurat na plus, bo mamy jakąś białą. Tu będzie niebieska, zobaczymy, może coś tam będzie dawać ciekawego. No, więc jak widać, nie taki diabeł straszny, jak go malują, przynajmniej na tym pierwszym poziomie. <laughs> Nie ma się kompletnie czego bać. Chociaż wojownikiem pewnie byłoby ciutkę ciężej, ale magiem, jak widać, chyba nic się nie zmieniło, nadal jest prosto. No, błyskawicznie go ubiliśmy, naprawdę jestem pod wrażeniem. No dobra, to wracamy. Tak sobie myślę, czy może jednak byśmy od razu jednak nie spróbowali z tym królem szkieletów. Chociaż nie jestem w stanie ocenić na ten moment, jak długi już jest ten odcinek. Więc może jednak tutaj się zatrzymamy i się przez chwilkę zastanowię, co robimy dalej. No więc zapraszam was na kolejny odcinek, w którym, no jeszcze nie wiem, albo przejdziemy sobie na czwarty poziom, albo na Króla Szkieletów pójdziemy. Na razie żegnam się z wami. Cześć!